Siemanko, witam was widzowie w kolejnym odcinku. Na ten odcinek mam przygotowanego przed sobą boksa z najnowszej kolekcji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden, wersja update'owa. Tak właśnie się prezentuje ten box. Mamy trzydzieści sześć saszetek z najnowszej kolekcji. Otworzymy sobie dzisiaj parę na odcinku. Dodatkowo mam na koniec bonus. Znalazłem w szufladzie dwie paczki Euro dwa tysiące dwadzieścia i takie zawiniątko. W środku stare karty Match Attax z Champions League, więc sobie to otworzymy na koniec. To co, przechodzimy do otwierania boksa. Otworzyłem to, tak wygląda zawartość w środku. Mamy oczywiście paczki. Jeszcze sobie można to elegancko właśnie w taki sposób wsadzić, żeby nie przeszkadzało. To biorę sobie na przykład z osiem paczek, tu mamy trzydzieści sześć. Tu bierzemy dwie, ze środka na przykład dwie. Tu mamy cztery. Dwie z tej strony pierwsze i kolejne dwie ze środka. Mniej więcej z połowy. O. Mamy osiem. W taki sposób to się prezentuje, na ile karty wpadają. Dobra, więc otwieramy, żeby nie przeciągać. Mamy od razu na sam początek kartę specjalną z Barcelony, Fans Impact Signing. Dalej druga karta specjalna, Sergio Ramos na karcie Star, kapitan z Realu Madryt. I tu będą już raczej karty, a jeszcze jedna jest specjalna, dobra. Karta Power, Magican. I dalej karty bazowe, Fabinho. Jeszcze na końcu Diaz, dobra. Druga paczka. O, coś się tam świeciło, nie wiem, czy to nie była karta Rare przypadkiem. Zawodnik z Schalke. Dalej Impact Signing, Pereira, karta Fans. Możliwe, że to była karta Rare, tylko nie wiem, w którym miejscu. Ona chyba ta. To jest właśnie ta karta, co była tu. Olympic. Dalej Odegaard z Realu Madryt. Atletico de Madryt, mamy zawodnika. I czy to jest karta Rare, czy Gold? Alisson, Alisson karta Rare, Top Master. No niestety moja powtórka. Alisson dosyć często wpadał, ale fajnie, że wpadła karta. W pierwszej paczce. Nie, w drugiej, tak, w drugiej. Dobra, lecimy z kolejną paczką. Już chyba trzy razy tego Alissona trafiłem.
Bayern Monachium. Tu mamy kartę specjalną z Borussii Dortmund. Dalej Kimmich, Bayern Monachium. Tu będą karty bazowe. Coutinho, między innymi Lemar, Atletico Madryt. Czwarta paczka. Dobra. Borussia Dortmund. Nagatomo, Olympique Marsylia. Zawodnik z Schalke. Pierwsza karta specjalna Douglas Costa, Impact Signing, karta Fans. Kapitan Henderson na karcie Star. I karta Gold Van Dijk, Liverpool. Manchester United. Tu mamy kartę specjalną Arthur z Juventusu na karcie Fans Impact Signing. Dalej Perisic z Interu. Tolisso, Bayern Monachium. Tu jeszcze jest Diallo z Paris i... U, co jest? Zobaczcie, dwie karty, dwie karty Rare, Top Master na odcinku. Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain, pięknie. Ale te paczki wylosowałem, dwie karty Rare wpadły. No to ładnie. Powiem wam, że ładnie. Dwie karty Rare, Top Master. W pierwszym odcinku z tego boksa, no to nieźle wylosowałem z samego środka. Zobaczymy, może jeszcze trzecia wpadnie. Bo to jest możliwe, nieraz wpadają. Trzy karty z tych boksów. Jest trzydzieści sześć saszetek, co prawda. No to tak dwie wpadają, ale trzecia też jest możliwa. Cavani, Manchester United. Dalej, tu będą dwie karty specjalne, to damy sobie na koniec. Pedri, Barcelona. Pierwszą kartą specjalną z tych dwóch jest Eriksen z Interu i Haaland, Borussia Dortmund. Dwie paczki zostały. Więc otwieramy przedostatnią i lecimy z tym bonusem. Fans. Dalej Star, kapitan.
I karty bazowe. Tu na końcu Sanchez. Ostatnia paczka. Tu mamy Szalkę, karta specjalna Leroy Sané, Casio, druga specjalna i karty bazowe. Dobra, lecimy szybko z bonusem, więc otwieramy to zawiniątko. Na sam początek limitka Ronaldo. Mam ograniczony limit nagrywania, więc muszę szybko to przelecieć. Na końcu zawodnik meczu. Tak się